Moi drodzy, mam dla was niesamowitą teorię dotyczącą odcinka Skibidi Toilet 57 i następnych, także bardzo serdecznie zapraszam, w tym odcinku wam ją ujawnię. Powiem wam też, porozmawiamy sobie, pokażę wasze teorie, także piszcie swoje teorie w komentarzach, bo wyświetlą się one na odcinku. Zostawcie lajka i lecimy. Jak wiecie, w tym odcinku mieliśmy tutaj już pierwszą potyczkę, walkę między Tytanem Głośnikiem a Tytanem Kamerą. I z tej walki i w ogóle, słuchajcie, to już jest takie memiczne chyba, to już tak zostanie, że te głośniki, duże głośniki, large speaker many, oni zawsze giną. Słuchajcie, to już jest taki mem chyba, jaki będzie mem w memie, prawda? <laughs> Także nieźle, no ten tutaj znowu zginął. Słuchajcie, wszystko to, co tutaj się dzieje, to wygląda ta cała walka na to, że jakby ci wszyscy kamery, Tytan i tak dalej, oni nie chcą zniszczyć Tytana Głośnika, oni chcą go uratować. Zresztą w opisie do tego filmu autor napisał DaFuq Boom, że czas, żeby uratować Tytana Głośnika. W ogóle, co ciekawe, kolejne ulepszenia tu widzimy Tytana kamery, więc on jest naprawdę mega ulepszony. I jest to chyba obecnie najsilniejszy Tytan, jaki jest dostępny w tej serii. No i on, tak jak mówię, on ma tu młot, on mógłby użyć tego młota, który ma na plecach, mógłby użyć działek, ale on tego nie robi. On chce po prostu obezwładnić, unieruchomić, może zatrzymać ręce Tytana, żeby Ninja Cameraman tam wskoczył i żeby jakby zniszczył tego Skibidi Toilet, który nim zawładnął, który opętał właśnie tego Tytana Głośnika. Ale tu jest jeden taki ważny motyw, który chcę wam też ukazać właśnie, to jest ta moja teoria. Co ciekawe, G-Man, dokładają mu tylko te lasery, on chyba jest, w porównaniu do tych tytanów, on chyba jest o wiele słabszy. Tak mi się wydaje, że to już nie da się nic nowego wymyślić, jak widzę. Myślę, że Tytan Kamera przeżył, a bardziej uszkodzony jest ten Skibidi Toilet tutaj. I słuchajcie, tu ten jeden ważny motyw tutaj z Ninja Camermanem, Ninja Kamerą. Wydaje mi się, że on coś ma w ręce. Słuchajcie. To wygląda, jakby on coś trzymał w ręce, słuchajcie, swojej w ręce. Więc wydaje mi się... Patrzcie, on tu tak dziwnie to złożył. Tu ma... Wydaje mi się, że on coś w prawej dłoni coś trzymie. Coś trzyma. I to prawdopodobnie jest jakaś bombka albo coś, co obezwładni tego Skibidi Toilet, którego ma na plecach. Tak mi się wydaje, że to jest jedno z takich teorii, bo tutaj to słabo widać.
Tutaj bardzo słabo to widać w tym jakby w takim zbliżeniu. Nie jest to bardzo fajnie zbliżone, ale wydaje się, że on coś w tej dłoni trzymał i on po prostu tam wrzucił. Myślę, że miał na tyle czasu, żeby zostawić taki ładunek jakby TNT, C4 czy coś, cokolwiek, co pozwoli jakby zniszczyć tego Skibidi Toileta, który jest na plecach. Zresztą sami zobaczcie, to jest odcinek 50 Skibidi Toilet i tu jest, patrzcie, co ma w ręce ten tutaj kameraman, ten kamera. On coś tu ma, to wygląda jak jakieś urządzenie, które będzie obezwładniać te... No jak widzicie na załączonym obrazku, tutaj ten czarny kamera, ta czarna kamera trzyma coś w ręce. Wygląda to jak taki granat, jakaś broń taka, bo chyba to nie przypomina pistoletu. Więc być może właśnie Ninja Cameraman użył tej rzeczy tutaj w tym najnowszym odcinku, 57, części pierwszej, właśnie czegoś, żeby... No tak mi się wydaje, słuchajcie, taka jest moja teoria. Dajcie znać, co o tym myślicie. Zobaczcie. Tu wygląda, jakby on coś rzeczywiście trzymał w tej dłoni. Potem jej nie widać. I tu już go tak średnio, tu w ogóle jak Skibidi Toilet wygląda teraz. <laughs> I posłuchajcie tego dźwięku. No, tu jest jakiś dźwięk. Tak jakby on coś rzeczywiście coś tam porobił, bo dźwięk się zmienia tego. O, zauważyliście to? Wydaje mi się, że jest na rzeczy i za niedługo coś się tu podzieje z nim. Coś tam zostało umieszczone. Tylko szkoda tej kamery. Wydaje mi się, patrzcie, tutaj świeci i zgasła. Wydaje mi się, że będzie w stanie, będą kamery uratować, będą w stanie uratować właśnie tego ninja. Pamiętajmy, że mamy jeszcze inżynierów. Oni przylecieli nie bez powodu razem z całą tą grupą uderzeniową, więc jest duża szansa, że oni go poskładają i jeszcze ulepszą w jakiś sposób. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Teraz przejdźmy do waszych teorii. I tu mamy teorię od Ewa. Ja myślę, że naprawią Ninja Camermana, ulepszony i skoczy mu na szyję i uszkodzi mu Parasite Toilet i będzie mu ciężko walczyć. Wydaje mi się, że jest to na rzeczy. Coś takiego o tym wspomniałem w tym odcinku, więc to jeszcze potwierdza jakby to, że myślicie podobnie w ten sposób. Ta teoria może być prawdziwa, bo ona jest jakby najbardziej taka rzucająca się w oczy, więc to jest mega fajne. Czekajcie, a co to jest tu? Tu są jakieś w ogóle monitory. Widzieliście to? Ja to przeoczyłem na pierwszy rzut oka. Tu wiele takich easter eggów jest, które możemy przeoczyć.
Także to jest ciekawe. Jeszcze zwracając do tych teorii, bo tutaj tak na szybko, słuchajcie, te monitory się tu rzucają w oczy, naprawdę. Tu coś jest, jakieś uszkodzony, to wygląda, jakby uszkodzony był TV. No ale przejdźmy do następnej teorii od Sodziak. Ja myślę, że będzie tak, że Ninja Kamera będzie ulepszony tak jak Tytan Kamera. Więc widzicie, też te rzeczy, które wymyślacie, te teorie, które tworzycie, potwierdzają to, z czym ja wam właśnie tu wyszedłem. Istnieje duża szansa, że zostanie ulepszony ten Ninja Cameraman, no bo tak jak mówię, on niby tutaj jego światełko zgasło, tak? To znaczy, że działał, tak? Tutaj zgasło i on już definitywnie nie działa. No ale pamiętajmy, przecież w tym odcinku 55 widzieliśmy tutaj, w tym momencie, tutaj właśnie te załogi inżynierów. Co prawda dwa zostały zniszczone statki, te samoloty, helikoptery, ale więcej się pojawiło. Tu są inżynierowie, więc oni, tylko że ci inżynierowie też należy pamiętać, oni byli w innym, nie, no w tym miejscu, gdzie jest Tytan kamera. Więc istnieje duża szansa, że zostanie naprawiony ten Ninja Kamera i ulepszony, no bo tutaj mamy jakby inżynierów, tak? Cały czas są. Więc to jest na plus. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak się stanie i że tutaj jednak ta Ninja kamera zostanie ulepszona, bo jakby nie było, wszyscy się bardzo cieszyli, że taka odważna postać pojawiła się, niby mały, a bardzo odważny, prawda? Więc zobaczymy, dajcie znać, co o tym myślicie. Zapraszam was oczywiście na wszystkie moje inne kanały. Link do wszystkich moich social mediów znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. Pozdrawiam.